Siema, my się jeszcze nie znamy, jestem Mazur, a to jest pierwszy odcinek Minecraft Poradnik. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się wybuchowym piecykiem. Przypuśćmy, że jestem zwykłym graczem, który chodzi i lubi kraść. Wchodzę do domku, patrzę, ła, żelazo. I piecyk jeszcze? No, to sobie przetopię i se wezmę, nie? No i sobie przetapia. A o co chodzi w tym? No, jak sama nazwa wskazuje tematu, wybuchowy znaczy wybuchowy. Teraz zaprezentuję, jak to działa. Tu mamy piecyk, a tu jest woda. No i tak, jeżeli zaczniemy coś przetapiać w piecyku, to woda przekształci się i zacznie spływać tędy. To spowoduje, że czerwony proszek no zniknie, ponieważ woda, jeżeli zleje się na czerwony proszek, no to wypada jako item do złapania. No i właśnie ten proszek jest po to, żeby zablokować działanie tej czerwonej pochodni i żeby nie wysyłało żadnego sygnału do TNT. No i jeżeli to zniknie, to się uruchomi i odpali TNT. Teraz zaprezentuję, jak to działa. Weźmiemy sobie jedną rudę żelaza oraz dwa patyki i przetopimy sobie. Jeżeli coś wsadzimy, to się nic nie stanie. Natomiast jeżeli się zacznie przetapiać, się może coś stać. No i proszę. Skończony. A piecyk co? Piecyk nietknięty. <laughs> Żelazo mamy. Ale gracza na pewno to już zabiło. No dobrze. Teraz pokażę, jak to działa. Będą potrzebne nam następujące rzeczy. Może to być kamień lub ziemia, obojętnie jaki blok. Prócz blok redstone'a, ponieważ on jest jakby takim źródłem, no to jest coś w stylu czerwonej pochodni. I ona od razu by zasiliła, więc z góry mówię, że nie. No i tak, pierwsze co robimy, stawiamy piecyk.
Drugie, wykopujemy taki mały dołek. Ważna sprawa. Gdy stawiacie wodę, najpierw zróbcie tak jak ja teraz. Nie żeby była dziura, bo potem to wszystko spływa na obie strony. A przypuśćmy, mamy tak. Stawiam to tak, robię i potem co? No, teraz to nic się nie robi. Nie. No i dobrze. A jeżeli zrobię tak, to to już spływa, więc najpierw lepiej mieć tak. No i dobrze. Postawiliśmy wodę. Co teraz? Teraz wykopujemy dołek. Zależy jak kto chce, ile TNT. Zależy też na jaki domek, jakiej wielkości. No, ja osobiście polecam 3 kratki w dół. No, postawimy czerwoną pochodnię. Aha, i jeszcze jedna ważna rzecz. Zanim postawimy wodę, najpierw należy tutaj postawić kamień, jeżeli chce się zrobić podłogę. Ponieważ jeżeli teraz byśmy postawili, no to to by spłynęło i nam by wszystko popsuło. No i dobrze. To teraz naprawię. Ok. Tutaj wykopujemy taki dół, żeby było również miejsce na TNT. No i co teraz wykonujemy? Ano teraz, obojętnie jaki blok, prócz bloku czerwonego kamienia, stawiamy tutaj. Potem czerwoną pochodnię stawiamy na przeciwną stronę od czerwonego proszku. Tutaj możemy dalej postawić redstone'a. No jak widać, to nam zablokowało działanie tej czerwonej pochodni. Postawimy sobie TNT. No i oto tak się to właśnie robi. Teraz zaprezentuję jeszcze raz dla pewności, że działa. Proszę, wsadzamy patyki. O, nic się nie dzieje. A jeżeli wsadzimy na odwrót wszystko, to również się dzieje. Chodzi o to, żeby dwie rzeczy były w piecyku. No i proszę. Wszystko ładnie, pięknie wybuchło. Ja dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że poradnik był dosyć zrozumiały i dosyć ciekawy. Dziękuję za oglądanie. Trzymajcie się, komentujcie, subskrybujcie. Cześć.